Krystian Bajor dla Fansportu, z nami Denis Załęcki po naprawdę mocnym roście. Ogólnie ten tydzień jest naprawdę bardzo mocny, mocny, jeśli chodzi o twoją osobę. No, dzieje się. Powiedz mi, gdzie są granice, jeśli chodzi o Freak Fight, jeśli to, co dzieje się z Natanem? Dla mnie to jest coś niebywałego, co tu się dzieje.
Powiem Ci tak, właśnie zauważyłem, że tu jest kur... Yy, umawiamy się kur... z federacją na coś, staje się co innego. Yy, czuję się tutaj, że potrafią wykorzystać nawet najgorszy punkt twojego życia i iść w tym kierunku. Byle co kur... zasięgi zgadzały, byle kur... z kimś walkę, byle się zasięgi zgadzały, kur... byle zrobić program, byle poruszyć temat, kosztem wiesz, rodziny i tak dalej. Dla mnie to jest kur... Jestem tu, podkreślam, jestem tylko tutaj i wyłącznie dla swojej córki, bo wiem, że w legalny sposób bardzo ciężko jest zarobić takie kolosalne pieniądze. Gdyby nie to, że chcę zapewnić jej przyszłość, bym tu w tym nie brał udziału, bo to jest zwykle tutaj wszystko. Od dzisiaj mi się zmienia tok myślenia na temat wszystkiego, wszystkich. Yy, nie ma już koleżeństwa, nie ma tutaj już przyjaciół i tak dalej. Yy, dużo się pozmienia. Yy, dla mnie nie powinno być miejsca dla typu Natan i tak dalej. Wjeżdżają na rodzinę, później typu Małolatka dwa, później się to źle skończy, kończy się to szpitalem. Yy, ludzie chcą sobie życie odbierać. Jest po prostu masakra, kur... tragedia. Yy, I takie rzeczy powinny być z daleka. Po tej gali powinni go wypi***. Powinien mieć zakaz wstępu do fejmu, do prime'u. Takie kur... nigdzie nie powinno walczyć, może jedynie z masą w walce wieczoru.
A gadałeś w ogóle z federacją, czy będą jakiekolwiek konsekwencje dla Natana za to, co zrobił?
Będzie musiał ponieść konsekwencje. I właśnie ten, i właśnie dałeś mi dobry pomysł, żeby kur... dał karę finansową za to. Będę do tego dążył.
Okej.
Denis, bo w sumie ludzie na programie mogli zobaczyć w zasadzie twoją taką nieznaną jeszcze twarz.
Mhm.
Nie myślisz, że w tym, co się dzieje we frikach, to człowieczeństwo trochę się zatarło przez te dymy, no bo ludzie cały czas chcą chleba i igrzysk w zasadzie, coraz bardziej.
Powiem Ci tak, igrzyska są, ale igrzyska nie powinny być na temat rodzin, dzieci i, i tak dalej. To jest tak, że no nie powinno być, to nie można wyciągać aż takich rzeczy, a niektórzy jeszcze wykorzystują to, że dziewczyna coś robiła ze swoim facetem i biorą sobie jakieś dupy i później byle się moje nazwisko odbiło, byle by się byle dałbym komuś walkę, to jeszcze w lewe k***pery. No ale to spokojnie, ja od tego umywam ręce, tak jak mówiłem, tam ja od tego umywam ręce. Jest to zły chłopak, jest to zły gość, jest to frajer, zwykły frajer, zwykły konfident, cwel. I tu rezultat będzie taki, że będzie miał gość po prostu przy... Ja się tym nie... Ja umywam od tego ręce, zajmuje się tym rodzina mojej kobiety, czyli mama, tata, siostra i tak dalej, i tak dalej. Chciał, ma, upokorzył dziewczynę na, całe, na całą Polskę i dalej. Nakłamał, w szczególności nakłamał. W tym ostatnim filmie, kiedy zostawił. Yy, dziewczyna ani tak, ani znajdzie normalnej pracy. Jest wytykana palcami. Chciała popełnić samobójstwo. Nie wiadomo, co będzie k***kiem, jest zagrożona ciąża. Jest k***o. No i Chłop będzie skończony i tyle. I takie ku...
Trudno wyobrazić sobie gorszego wroga teraz dla ciebie. Czy istnieje taka obawa, że gdyby doszło do waszej walki, to sędzia nie byłby w stanie cię odciągnąć, nawet już gdyby, nie wiem, Natan był znokautowany?
Yy, tak, Natan będzie znokautowany tak czy siak, sędzia mnie nie odciągnie, jak odciągnie, no to i tak go do... Yy, teraz mówiłem o tym Małolacie K dwa. Yy, Małolatem K dwa do tej walki na pewno by nie doszło.
Mhm.
Natan odpi tragedię, będzie miał konsekwencje bardzo ogromne też. Bardzo, bardzo. Yy, bo pokazał, wiesz, twarz i tak dalej, i tak dalej, chodzisz do niego sprawę i tak dalej, ale coś tam wyciągnął brudy, okej. Robiła to ze swoim facetem, jest okej. Ale i tak ma przepierdło. Ale to zaraz, zaraz się pewnie dowie wszystkiego. Yy, ale tamten yy, gość tym, że skłamał i chciał upokorzyć ją, no to jest za grubo i walki nigdy w życiu nie zrobię taką k***ą. Tak jak mówiłem, wejdzie do Federacji Małolatka dwa, obojętnie do jakiej, ja wejdzie do Clout, idę do konkurencji. Pójdzie do Fame'u, nie zawalczę w Fame'ie. Pójdzie do Prime'u, nie zawalczę z Prime'em. Urywam kontakt z każdą z federacji, gdzie wejdzie.
Okej.
Yy, wszyscy powinniśmy iść za sobą. Powinno być yy, tępione, a szczególnie, że dzieją się k***a, takie rzeczy, że to jest w ogóle masakra.
Idąc do tej drugiej części panelu, to dzisiaj załatwiłeś sobie bardzo dużo walk. Tak po kolei sobie przyto- przytoczę.
No.
Salim, Wielki Bu, Norman Parke, Cios, Natan, Alan Kwieciński, Omielańczuk, Labryga, Albert Sosnowski, Nietoperz, Ferrari, Bandura. Jest tego trochę.
No. Jest k***a, nie? No jest co robić, trzeba trenować, trzeba zapisać. Tak jak mówiłem, robię to dla córki.
A to, co się w ogóle dzieje z Natanem, wpłynie jakkolwiek na twoją dyspozycję do walki?
Nie, nie, jestem, mam o, wypracowane z psychologiem bardzo dobrze cały. Dzisiaj rozmawiałem z psychologiem jakieś k***a, cztery, cztery czy pięć godzin. Ci powiem grubo. Bardzo mi ta osoba bardzo pomaga. Yy, jest fajnie. Yy, emocje na pewno wszystkie się przełożą w klatce, więc zniszczę mojego oponenta tak, że kur... grubo. Mam nadzieję, że to będzie tam, nie? Naprawdę.
A z tej całej ekipy, no to mamy rozpisane ją, no top trzy, jakbyś wybrał sobie do walki teraz.
Natan, yy, Parke, Buła.
Okej.
A czuć było po tym telefonie Daniela Mierańczuka, że relacje między wami zupełnie się zmieniły.
Nie, już nam się na koniec zmieniły, już nie cisnęliśmy sobie. Może trochę w klatce, bo poniosłem mi emocje jak zawsze. Jego też w sumie. Yy, nie, jest to normalny gość. Z czymś tam kiedyś okłamał, ale później już tam yy, mówił, że okej, może mam rację. Dlatego też, też tam przesadzałem, obrażałem go niepotrzebnie. I było, minęło. Możemy dać walkę sportową, ja chcę bardzo mocnego rewanżu, będzie to głośna walka, także no zobaczymy.
Okay. Ale to rozumiem, że walki z Wielkim Bu teraz nie będzie, no bo ty potrzebujesz tego panelu dodatkowego, żeby z nim porozmawiać, żeby mieć te, jak mówisz, brud na niego.
Tak, ja to mówiłem, że ja chcę wejść i go kurwa, chcę go po prostu wyjaśnić w stu procentach to, co mi leży na sercu, to wszystko powiem i tyle.
A czy jest jakaś garza, która skłoniłaby cię, żeby wejść z nim do klatki w sobotę?
Yy, była?
No.
Tak, pewnie, że tak. Tylko powiedziałem, panel dzień przed.
To musi być.
Musi.
Nie może być tak, że na przykład potroją ci pensję, ale bez panelu.
Musi. Mm, musi być.
Musi być.
Powiedz mi, gdy już będzie ten panel, gdy już dacie sobie po gębie w klatce, gdy już sobie wszystko już wyjaśnicie tam, to siądziecie razem do, napić się piwa, czy nigdy w życiu już?
Wątpię, żeby chciał ze mną usiąść i się napić piwa, potem co będzie.
Okej.
No.
Ja już więcej pytań nie mam, dziękuję bardzo.
Ja jeszcze mam jedno pytanie. Y, Na Twitterze chodzą ostatnio zdjęcia, gdzie Twoje mama cię zaobserwowało i czy są jakieś rozmowy wstępnie o walce narodowym?
To mnie zaobserwował, Fame?
Tak.
A.
I czy są jakieś, nie wiem, rozmowy wstępne o narodowym?
Powiem ci tak. Y, ja jestem normalnym gościem. Jestem gościem zasadowym. Jestem gościem lojalnym. Bardzo lubię y, tutaj właścicieli federacji y, Fame i tak dalej. Normalnie do mnie podchodzą, koleżeńsko mega. Y, czemu nie mam z nimi kontaktu i tak dalej, wiesz. Jak się dogadają tutaj między federacjami i tak dalej, to nie ma żadnego najmniejszego problemu. Tak jak mówiłem, jestem, jestem i mam kontrakt. Jeśli tutaj, wiesz, clout się dogadają, dogadają, to nie widzę problemu.
No tym bardziej, że kolejka jest naprawdę duża, jeśli chodzi o walki.
No jest. No ja bym tak powalczył co miesiąc najchętniej, nie? No.
A i tak byś mógł walczyć ponad cały rok. <laughs>
Bez kitu, no. Tak co miesiąc, kurwa, się walk za kur...
To, to by było to.
To by było to.
Potem już, <laughs> no, a potem wakacje na Karaibach.
Tak, no bez kitu. Tak, dokładnie. No i już nie wracać. <laughs>
Okej, no to chyba wszystko. Dziękujemy ci bardzo.
Dobra, dziękuję.
Dzięki.
To co?
Dzięki.